Tu mamy baranka francuskiego, samczyk. I on kosztuje osiemdziesiąt złotych, kolega mówi. Dobra, te króliki, kolego?
Po siedemdziesiąt.
Po osiemdziesiąt to są samce czy samczyki?
Dwa samce, jedna samiczka.
Po siedemdziesiąt złotych ceny wyjściowe. Co, co to jest ten, ten królik?
Belg.
I co on kosztuje?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, takie maluszki?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Taki królik?
sto dwadzieścia.
Ten tutaj.
sześćdziesiąt.
Zapraszam, to jest Jedlińska pokarmę tu dla piesków. Papugi, tu mam takie papugi.
Parę rodesterek jest, para parzysta, sześć stówek, para Aleksandret biała z niebieską, tam u góry są.
Tak. Tak. Aha.
Para y, tych y, Roselli, Rubino, też sześć stówek kosztują i faliste po cztery dychy za sztukę. Osiem dyszek para, osiem dyszek para.
Namiar? Namiar? Namiar można?
pięćset piętnaście, czterysta dziewięćdziesiąt, trzysta dwadzieścia dwa.
Zapraszam imię.
Mariusz.
Do Mariusza. A ta...
Yy, niebieska jest w parze, yy, to jest z białą w parze. Biała i samica, samiec jest niebieski, nie? Tysiąca za nich wołam, nie? To jest para lęgowa, para te, to już są.
Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku.
Białą masz samicę i sto procent para, możesz przyjechać do Rońska do mnie, do domu i tam puszczę ich i zobaczysz to. No biała jest piękna samica, nie? Niebieski. Ja ich tylko sprzedaję dlatego, że wziąłem w to miejsce rozelle, po, po, powrzucałem, nie?
Darek, na chwilę przejdź z boku, bo, bo uchwyciłem, że, że może teraz by się tak udało. Ładnie. Ach, kurde, czekaj, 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 czekaj. Kurde było. Takie papugi mamy. Zapraszam tutaj po takie rybki, tak samo kolega jest tutaj właśnie w Jedlińsku. Szczupaczki mamy, to co mamy? Można powiedzieć tutaj, co, co tutaj mamy dalej?
Linki,
Linki, po ile tak mniej więcej?
ósemkę, tołpyga, piątkę, amury ósemkę, karpie pięć,
Ósemkę tu mamy. Tu mamy. I tutaj. Tu jest właśnie kolega daje do siebie namiar.
Yy,
Można dzwonić tutaj. Tu dalej, co tutaj ma?
li, linki po pięć złotych tak samo.
Po pięć złotych. Tu mamy takie ozdobne.
Dyszkę kar, karpie koi, ósemkę karpie koi, karasie dyszkę i karasie ósemkę.
Tak.
I po pięć złotych różne.
I tutaj. I po pięć złotych różne.
Orfa i tak.
I kolega też jest w Przytyku. Zapraszam też w poniedziałek kolega jest tutaj w Przytyku. Także zapraszam też w niedzielę do Jedlińska, a w poniedziałek do Przytyku. Do Przytyka. Zapraszamy też po sadzonki tutaj. Mamy pomidory, mamy rosady. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Tu ogóreczki widzę, są, tak. Tak chyba mi się wydaje, nie? <laughs> Witam serdecznie na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Też koledzy przyjeżdżają z kwiatami. Kwiaty są różnego, rozmaite. Można sobie coś wybrać. Do koloru, do wyboru, jak to kwiateczki mamy. Mam taki królik. Ale nie ma właściciela tych królików, takie maluszki są, bo też mówię, kolega gdzieś odszedł. Mam też do pani Kasi na karkóweczkę, na kiełbaskę, tu nikt głodny nie wyjedzie, można się posilić, na kawkę i herbatkę. Także pogoda powoli ustępuje, przestaje padać. Króliki mam takie króliki, jakie rasy? Cześć kolego, jakie rasy?
Burgundy.
Burgundzkie, tak? I po ile takie maluszki? Po trzy dyszki. Zapraszamy do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca.
Takie.
Takie króliczki mam burgundzkie, po ile?
Po trzy i pół dyszki.
Po trzy pół dyszki, te maluszki?
Tak.
Tak samo, tak? I tutaj ten króliczek jakiej rasy jest?
Osiem dyszek.
Jakiej rasy?
No to ten. Oj.
Umknęło łazy, to jest jakaś, jakaś rasa. Mam też takie króliki. Po ile one są?
trzydzieści złotych sztuka.
trzydzieści złotych sztuka. Co? Pawiki, kolega dowiózł takie pawiczki. I takie pawiczki po ile?
Z czarnym ogonem pięć dych, a białe sześć dych para.
Tu króliki mamy, jakie rasy mamy?
Kalifornijskie pomieszane z Belgią.
Belgii, kalifornijskie. I co, i po ile takie maluszki mamy tutaj?
Trzy dychy.
Po trzydzieści złotych te tutaj.
Też trzydzieści, a tamte czterdzieści.
Te cztery, o, ładnie wyglądają tutaj po czterdzieści złotych. Też ceny są wyjściowe, coś nie, coś można zawsze coś opuścić, nie? To jest tak, dzisiaj targ był słaby, bo naprawdę pogoda była naprawdę barowa, lało. Mam takie papugi, ale kolega odszedł. Nie wiem, jak cenowo tutaj wyglądają. Tu mamy Aleksandrę Chińskie, parka parzysta i co one kosztują?
Roczna para. Tak, tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta. Aleksandretry chińskie.
Chińskie.
Parka tysiąc czterysta. Tu mam gąbki diamentowe po stówce.
Szleki po stówce.
Tu mamy
Kanarki po stówce i bewki po czterdzieści.
kanar. Tak. Momencik, momencik. Mamy
Amadyna diamentowa po sto złotych sztuka.
o sto złotych. To są też samczyki, samiczki, nie?
Tak.
Mamy
Aleksandretto obrożne.
obrożne, tak? Po ile one są?
Roczne ptaki i trzyletnie z D N A. Po czterysta złotych sztuka.
czterysta złotych sztuka. Też kolega mówi ceny wyjściowe. Można się dogadać co do ceny. Jakie reklamy. Tutaj mamy tą papugę. Co to jest?
Tak samo aleksandrety obrożne, tak.
Wszystkie aleksandrety, tak? Obrożne, yy, obrożne. I one są po ile?
Po czterysta złotych.
Po czterysta złotych kolega mówi ceny wyjściowe.
Też Aleksandrety, tak?
Tak.
Żółciutka ładna, po czterysta złotych. Ta niebieska jest bardzo ładna, boi się może, odsunę trochę klatkę. Kamerkę. Kolega podaje imię i, i namiar.
Daniel pięćset jeden trzysta czterdzieści siedemset trzydzieści osiem.
Apel do, do dzwoniących, dzwonimy w odpowiednich godzinach, nie dzwonimy w nocy o północy, bo z tego względu często też hodowcy nie podają namiaru do siebie. Także proszę uszanować prywatność i nie dzwonić w nocy, ani z rana. Ani z rana tak samo. Kolega podał namiar. Także czytamy komentarze. Ja oglądamy dokładnie film, bo tam nieraz koledzy podają yy, namiar. Ja namiaru nie mam. Także dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich. Hejka, zapraszam do Jedlińska w każdą niedzielę miesiąca. Dzisiaj pogoda była barowa, lało niesamowicie, ale przestało, teraz się wypogadza. Ale już praktycznie już jest po targu. Nerwa. Dobra, dobra, dobra. To są papugi
Aleksandretty chińskie.
chińskie. Jeszcze odwróć głowę. Dobra, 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 dobra. No.